Cześć, witam serdecznie widzów kanału GMP Garaż Moja Pasja.
Zanim przystąpię do wymiany rozdzielacza, chciałem się jeszcze z Wami podzielić takimi swoimi uwagami dotyczącymi opadania przedniej łyżki. Bo tak jak widzicie, tutaj przednia łyżka w tej chwili jest podniesiona i spotkałem się na grupie Ostrówek K-162, że niektórzy użytkownicy mają z tym problem, że ta łyżka podniesiona po prostu opada i to opada dosyć szybko. No i oczywiście jest pytanie, o co chodzi. Czy może pompa, czy też może siłownik, czy rozdzielacz. No bo to są trzy elementy, które biorą udział w podnoszeniu łyżki. I tutaj powiem Wam ciekawą rzecz, która być może niektórzy się z nią nie zgodzą nawet, że jeśli chodzi o opadanie łyżki, to tylko jedynym elementem, który odpowiada za opadanie łyżki, to jest rozdzielacz od przedniej łyżki, widoczny właśnie tam. I to tylko on odpowiada za to, że łyżka opada. Jeżeli jest taka sytuacja, że łyżka Wam się słabo podnosi, no to może być to faktycznie wtedy pompa, może to być też wina siłownika. Ale jeśli już łyżka jest podniesiona, rozdzielacz jest w położeniu neutralnym i wtedy łyżka opada, no to niestety, ale za taką sytuację odpowiada tylko i wyłącznie rozdzielacz i to oznacza, że kwalifikuje on się do wymiany. No może niektórzy się z tym nie zgodzą, tak jak powiedziałem wcześniej, ale proszę sobie to przemyśleć. Nie będę wyjaśniał świadomie, dlaczego tak się dzieje. Myślę, że po chwili zastanowienia każdy, kto kojarzy, jak działa siłownik dwustronnego działania, będzie wiedział, jaka jest przyczyna takiego stanu rzeczy. Także tutaj myślę, że dla niektórych rozwiązuje sytuację. Jeśli opada Wam łyżka, to tylko i wyłącznie zależy to od rozdzielacza i należy wymienić rozdzielacz. Nie szukać przyczyny ani w pompie, ani w siłowniku. Także to tyle wyjaśnienia odnośnie opadania łyżki. No a teraz przystępuję do wymiany rozdzielacza.
Widzicie tu dwa rozdzielacze. Po lewej stronie nowy, zainstalowany już w Ostrówku, a po prawej stoi sobie na błotniku stary rozdzielacz. Natomiast teraz powiem tylko, dlaczego je wymieniam. Otóż przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby przednia łyżka miała funkcję pływającą, żeby mogła sobie lepiej kopiować teren, żeby można było lepiej wyrównywać teren właśnie przednią łyżką. No i do tego celu potrzebna była taka funkcja w rozdzielaczu. Stary rozdzielacz niestety takiej funkcji nie miał. Można byłoby ją zrobić za pomocą dzielnika strumienia, ale to mi koszt wychodził około 350 zł.
A ten rozdzielacz na 3 suwaki kupiłem z osprzętem już za niewiele ponad 500 zł, także uznałem, że jednak kupię rozdzielacz trójsekcyjny, dlatego że być może ta trzecia sekcja, o ta, która w tej chwili jest niewykorzystywana, przyda się mi kiedyś jeszcze do krokodyla, jak mi do głowy taki pomysł przyjdzie. No zobaczymy.
Tutaj mam wszystkie elementy niezbędne do zainstalowania rozdzielacza w Ostrówku. I tak po kolei, takie dorobione kolanko, przejściówka tutaj z gwintu M27 razy 2 na gwint 36 razy 2, bo to jest ten wąż 36 razy 2 od Ostrówka gruby i ono będzie tutaj w tym miejscu i tak to będzie zrobione. To jest raz. Z drugiej strony bardzo podobne, tylko że trójniczek zrobiony i to jest odejście z kolei do zlewu, do zbiornika oleju i to zrobiłem z kolanka też, to będzie w tym miejscu. Tutaj z kolei w to miejsce przyjdzie ten zawór taki dławiący jednokierunkowy i to jest też ważne, żeby on był, dlatego że w momencie, kiedy jest opuszczana łyżka, to ten zawór musi blokować, żeby łyżka zbyt szybko nie opadała. Bo nie będę wkręcał, bo i tak będzie musiał być wykręcony. No i to już standardowe nyple. Tutaj jeszcze też zrobiłem własne dźwignie, takie dłuższe i o różnej długości. Uważam, że to akurat w Ostrówku jest dobry pomysł, że te dźwignie są różnej długości. Łatwiej się tym operuje, także to jest jak najbardziej do powtórzenia. Dlatego też zrobiłem własne dźwignie takie o różnej długości. Także wszystko mam gotowe do instalacji. Idę instalować.
Stelaż mam przygotowany do instalacji. Właśnie tutaj. Zrobiony z tego samego, który był, tylko trochę tak powiększony. Przygotowany do tego nowego rozdzielacza. No i za chwilę rozdzielacz przychodzi na swoje miejsce.
I jak to mówią, rozdzielacz siadł jak ruski helikopter. Bez żadnego problemu.
Wpasował się tutaj idealnie w to miejsce, gdzie był poprzedni, ten stary. Wszystko pasuje. Węże w te same otwory, nigdzie nawet się tam nie obcierają ani od tyłu, ani od boku. Także wszystko jest bardzo elegancko. Ciasno oczywiście tam jest, ale węże trzeba przykręcać po kolei i wtedy nie ma problemu. Tutaj ten wąż do zbiornika też elegancko poszedł w tamtą stronę. Jedna rzecz to tutaj musiałem tak troszkę wygiąć ten wąż zasilający, no ale to po to jest elastyczny, żeby się wyginał w końcu. Także teraz za chwilę odpalam, zobaczę, jak to będzie pracować. Jeszcze zobaczymy, jak jest z zamkniętym siedzeniem.
Ok, siedzonko się zamyka. Od tej strony tutaj widać, że też jeszcze jest trochę miejsca. Nie ma problemu. Tu jest ta dźwignia do zmiany przełożeń w przystawce. Chodzi też bez żadnego problemu. Tutaj się da to wszystko zrobić. Tu jak będzie trzeba użyć tej trzeciej sekcji, no to ja tą trzecią sekcję zrobię, tu dźwignię wtedy wyprowadzę tutaj, ona będzie tu po prostu pracować w ten sposób. I to też nie będzie problemu, o ile oczywiście będzie potrzebna. Tego jeszcze na razie nie wiem, no ale zobaczymy. Tutaj też ten układ taki zrobiłem, gdzie te gałeczki są jedna wyżej, jedna niżej. Dobrze jest, bo tu jest odległość na całą dłoń, można sobie swobodnie działać. Jak trzeba podnieść całą łyżkę, to przechodzimy tutaj na to. Jest to położenie też pływające, które jest właśnie w takim położeniu z zatrzaskiem. Dźwignia sobie stoi, łyżka ma pływać. No zobaczymy, jak to działa. No to odpalam.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.